Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Ziutek. Zagrajmy w tą gierkę. Ja już wam idę ją pokazać, jak ta gierka wygląda. Dobra, tu jest, a ja jej szukam. To jest oto taka gierka. Więc w nią się pykniemy, myślę. Tylko że wczoraj braliśmy ich, to dzisiaj sobie zrobimy coś innego. Mamy te same bronie. Mamy i będziemy mieć. Bierzemy ammo. Oczywiście rzucamy granata. I idziemy. Oj, zapomniałem gry trochę zgłośnić, ale za to ja mogę dzisiaj głośniej gadać. Więc nie jest najgorzej, słuchajcie. Tutaj jest dobra kampa. Też jak mówiłem. Bierzemy pancernika. Tego człowieka pancernego. A masz, goń się. Wiesz co? Nie no. Koniec tego. No. Oj, coś mi się zacięło. Czemu? O nie, chyba się zacięła gra. O nie. Nie. A jednak się zacięła. Czaicie to? Czaicie to, że się gra zacięła tak z dupy? No to fajnie. Nie, no zacięła się, nie. O, wraca. Dobra, jestem git. Tylko gra się niefajnie zacięła. Niestety to będzie częste w tych odcinkach moich, więc wybaczcie za to. Ale no wiecie, no. Ja nie mam na to żadnego wpływu. O, ale go strzeliłem. Ała, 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 ała. To jest dobra kampa, ale jak ich tam nie ma. Host. Host. No, no, leć. Snajper. Snajperka. Broń snajperkowa. I ciebie też trzeba. O Jezu, on się tam poszedł położyć. No. Czemu on jest nieśmiertelny? No, jest jeden. No, coś on dzisiaj taki... Aha.
No, ma go. Muszę strzelać, muszę tą broń przeładować. Może tam granata nawet rzucić, wiecie? No to żebym rzucił. A to nawet tam, no nie. Dobra, idziemy tam. A, snajper tutaj jest. Chodź tu. No chodź. No i koniec. Więc teraz ja podgłośnię grę tylko, bo nie była ona podgłośniona, a teraz już będzie. I teraz... O nie! Czemu to się zacina? Widzowie! Dobra, już się nic nie zacina. Uff. I teraz tutaj. Tylko tu sobie weźmiemy lepszą broń. A dajcie mi tą z tłumikiem, znaczy się. Więc odczep się, głupi psie, ode mnie. A masz? Ja na ogół lubię psy, ale nie takie dziadowskie. Nie no. Czemu ja mam broń przeładowaną, a przed chwilą nie miałem? I już prawie zginąłem. No Boże, co to było? Bo on tu idzie. My tam też idziemy. Dobra, w samą porę go tego tam trafiłem w głowę, bo jakbym go nie trafił, to bym zginął osobiście. O nie, co ja zrobiłem?
No i dobra, i to by było na tyle z tego odcineczka. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak przechodzę całą grę od początku do końca, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i oczywiście napiszcie komentarz, że chcecie. Więc pozdrawiam Was, pa pa!